Uwaga! Film może zawierać parę scen, gdzie próbowałem być śmieszny. Jeśli jakimś cudem tutaj trafiłeś, zalecana jest ostrożność. Miłego oglądania.
E, witam z tej strony Gimbus trzysta sześćdziesiąt, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Persona trzy Portable. Tak, nie było znowu odcinka dłuższy czas. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. No, przepraszam, no. Ja chyba po prostu muszę szybko skończyć już tę serię, bo jak myślę o powrocie do Persona trzy Portable, tak trochę żmudnie, no, słuchajcie, mam tu Persona trzy Reload. I tak, kurde, nie chce mi się tego Portable, nie? A tego to ja nie nagram. E, właśnie, czekajcie. No bo nie mam tego sprzętu do nagrywania z G R P na PlayStation, nie? Czy jak to tam mądrze to powiedzieć. E, a nie chce mi się <laughs> wydawać tej kasy na... Aktualnie. Nie, nie ukrywam, nie, nie, nie kłamię. Będę prawdopodobnie nagrywał. Jeśli mi się powiedzie. E, kariera YouTube, YouTube'owa, <laughs> znaczy powiedzie. Jeśli będzie, jeśli będzie się to dobrze rozwijać, to może będę rozwinę swoją działalność o gry na konsolę na przykład, nie? Dobra, normal, dobra. Wiecie co? Nie. Na razie nie. Nie, jeszcze nie są aż tak. Okej.
An attack! There are three of them!
Zaczynamy całkiem nieźle, widzę. E, no co byście byli słabi?
Give me a sec. I'll scan the target.
A, nie wiemy, okej. Okej.
It's weak against strikes. Hit it!
Spoko.
Damage sustained! Help, Shinjiro Senpai! Oh no! Yukari-chan! Be careful.
To ja zaraz wracam.
Shinjiro Senpai.
E, byłem w sumie nastawiony na to, że chyba tę walkę przegram, ale niepotrzebnie się martwiłem. Okej, jakaś persona i expy. Trójła persona. Patrzyłem za długo na expy. Dobra.
Nie ma tu przeciwników, ta? Zbyt wielu. Okej, trzeba wykiwać. Taka znowu cisza przed burzą choćby, nie? O! Jak miło. Stary dokument, dobra, to mamy questa skończonego jednego. Eee, mogłem to od razu tutaj dać? Tak. O. No i dziękuję. Ehm, Okej, to za dwa dni, a to za miesiąc. Dobra. Eee, wiecie co, szczerze mi się nie chce tutaj na razie tego robić, chociaż pewnie będę żałował. Ale nie, wychodzimy. Hmm. Po swojej lewicy w ogóle mam wodę. Eee, Okej. Może powinienem był go odwiedzić dzisiaj. Wiecie co, tak zróbmy w sumie. Eee, gdzie on jest? Mm, nie. Weź tu, człowieku, znajdź go.
Nie. Szukanie tych, no, ludziów to jest też... Mm. Ach, dobra, Boże, nieważne, już pamiętam, gdzie to jest. A, dobra, to ja sobie pójdę. Umarł? Mhm. No, to w obecnych czas-, czasach też jest prawdą. Kurde, ranga szósta to tak zapowiadało się tak na dosyć wcześnie. Znaczy tak, takie słowa. Ojej, ro-, dawno nie grałem w tę trójkę, <laughs> w tę trójkę Portable. Czy tam dawno nie robiłem Social Linka z Hidetoshi.
Welcome back.
Dobra, dobra, spoko. Dobra. Mm, wieczór tam. A, czyli że festiwal się prawdopodobnie nie odbędzie, tak? No to z kobieciarza mamy po prostu simpa.
Trzeba telewizową gadkę ćwiczyć. Każdy ma tę swoją drugą stronę Yukari. Dobra. Eee... Aha, nie jesteś w humorze, żeby sobie łazić, okej. Eee, Boże, nie tu. Ja bym sobie zakupił różne leki najpierw. A nie, mam tego w sumie sporo dosyć, to nieważne. Mhm. E, nie, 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 nie. Tu. Czy nasz mnich tu jest? Nie ma mnicha, tak więc... Chyba spędzimy ten czas... Chwilę, zastanawiam się, bo... Zobaczmy, jakie tutaj są gry. A niech będzie, ćwiczmy mózg. <clears throat> Hmm. Obawiam się, że chyba nie zobaczymy Yukari w stroju pokojówki. Znaczy, nie żeby już nie była w innym stroju podczas, znaczy no, kiedy jesteśmy w Tartarusie, który jest chyba nawet bardziej krępujący niż strój pokojówki. E, może powinienem, może nie. Wiem. Eee, <clears throat> nieważne.
I've never felt like so miserable.
Nie, wiem.
I never felt like thinking this will last forever. But this with me.
O, bo tak, uratowaliśmy tego dziadka. Racja, było tak raz. Mój clickbaitowy trochę tytuł. <laughs> Zaczyna się zmieniać w naszego tego chairmana.
Że tak powiem, są z nich... Nie, e, jestem... Czekajcie, nie. Jam jest Punów Bóg. E? E? Czajcie? Bóg, a? Nie. Przepraszam. Uhu! O, piąty dopiero, okej. E, chwila, czy ja nagrywam w ogóle? Muszę zobaczyć. E, wszystko jest super. I dostaliśmy jakiś chleb krabowy? A nie wiem, co to jest.
Welcome back.
Tata, cześć. E, nie jesteś jeszcze w humorze, ta? Nastroju. Dobra. Zobaczmy, czy w końcu coś w faulowni jest. No nie, tylko jakiś facet. A może... Jest! Dobra, mamy ma... Matatsu, Mutatsu. Jasne. Dobra, mnich uczy mnie Rizu, jak się uśmiechać. Fajnie, fajnie. Mhm. dwudziesty trzeci będzie jeszcze... O nie! siedemnasty! Chwila, proszę, powiedzcie mi, że jest. O kurde. Ja miałem rzecz jedną wziąć.
<laughs> You weren't quick enough, huh?
To, to nie tak, że to mogłem zrobić tylko wczoraj.
According to the news, a typhoon just hit.
Mogę jeszcze to zrobić w innych dniach, nie?
Supposedly it's the biggest one on record. It's moving slowly, too.
Yeah, thanks to that, the school festival got canned. <laughs> Well, setting all that stuff up is a pain. So I don't mind, but it sucks that we'll be stuck indoors. So, how are you gonna spend your break?
Eee,
So you're a slacker after all, huh? What about you, Fuuka?
Oj, cichaj, dobra.
Me? Well, the only thing I plan to do is go to the movies.
Ooh, a movie. Is it a date?
No, masz tu swojego dżentelmena, który wcale nie jest kobieciarzem.
It's it's not like that. I'm going with Natsuki-chan. She absolutely loves movies. But with this typhoon, I don't know if we'll be able to go.
Czyli randka Yuri, tak?
How about you, Yuka-tan? Will you still have practice?
I doubt it. The archery range is outside, so it's most likely canceled until the storm blows over.
Same here. This stupid typhoon is gonna mess up my training.
What about you, Senpai?
I haven't decided. Besides, what business is it of yours, Iori?
No, o, a, a, a ona nie będzie się ociągać po prostu, nie, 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 nie będzie się obijać.
Me? Well, I'd be happy to tell you about my plans.
I suspect that you will be visiting Chidori-san.
Tylko że one nie istnieją. A no to.
Although she has stabilized, we cannot release her.
<laughs> Man, Ai-chan, you must be psychic. And you know what? She wants me to come. Not to brag or anything. I, uh, just thought I should check up on her. You know, with the storm and all.
Is that so?
What's up with him?
Um, well...
You don't know either?
Oh, yeah. Ken-kun, what are you going to do during the break?
Oh, nothing in particular.
Come on, you have to be doing something.
Well, I'll probably go visit the shrine.
Co ty się wpieprzasz w cudze plany, Junpei? Junpei?
Dude, you're a kid, not an old man.
A ty jesteś, no, licealistą, a nie jakąś ciotką na spotkaniu rodzinnym, co się pyta tego młodego kawalera, czy już ma jakąś pannicę, czy coś.
But that's where I always go. I guess you could say I made a vow.
Zresztą tym tutaj jest ta mała dziewczynka, nie? Jak się nazywała? Wiecie, o kogo mi chodzi, ta z problemami rodzinnymi.
Anyway, I'm going back to my room. I have a lot of homework to do.
Oh, okay. Call me if you get stuck.
Jakbyś ty wiedział, co robić. Dobra. Proszę, powiedzcie mi, że ja mogę to wziąć. Ta, szkoda. Dobra, dobra, dobra. Nie! Kurde, ja to, ja to chyba schrzaniłem. Aaaa, dobra, zaraz wracam. Dobra. Wróciłem. Dawaj mi ten nóż po prostu.
Dzięki, mordo. E, I teraz mogę wracać do moich tych planów. I wróciłem po raz kolejny. E, a co tam leci w telewizorze? Mhm. Okej, chyba po prostu zalecają nam, żebyśmy <clears throat> poszli spać. O nie, znowu ten dzieciak przyjdzie, nie? A nie.
I have been waiting for you. I last summoned you in your dreams quite some time ago. Several seasons have come and gone since I first offered my assistance. Now then, your special power, Persona. Have you been using it wisely?
E, to tak, tak, totalnie.
Therefore, please allow me to provide you with a new form of assistance. Henceforth, you shall be able to fuse four or more personas.
Uuu.
I am certain that this will be of great benefit to you. But now you must be tired. Please rest easy until we meet again.
Widzicie, to, to jest, to jest dopiero kultura.
Farewell.
Tak, też, też wbrew mojej woli przychodzi, znaczy nie przychodzi, on nawet mnie zabiera, ale przynajmniej robi to. Okej, trochę musiałem wypocząć. Ale przynajmniej robi to z kulturą. No, nie no, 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 no profeska normalnie. Nie to co ten dzieciak, no. Uff. O nie, ominął mnie ten. Yy, z umierającym młodym mężczyzną. Event. No trudno. Dobra. Czy ktoś chce spędzić czas? Spoko. No dobrze nawet. Hmm. Nie, nie, pokój, Boże. Zobaczmy, czy... Dobra, jest.
Dobra. Dawaj, mordo, idziemy. <clears throat> Aha, okej, to po prostu normalny ten, tak? Dobra.
Greetings.
Ta, cześć. Tu nikogo nie ma. Tylko kolejna jakaś osoba z apatią. Mnicha też nie ma, okej. Spoko, spoko. Zobaczmy, jakie są gry dzisiaj. Ech. O, właśnie, dobra. Eee... Tak, cześć. Nie, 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 nie. Dobra. Dał mi swój prezent. O, jakiś topór. Dobra. Eee, po namysłach uznałem, że czas znowu spędzę po prostu się ucząc. Okej, nie ma szkoły, super. O, ktoś dzwoni. Cześć, Elizabeth. O Boż. Dwóch! Dajcie spokój, no. O Boże, ktoś dzwoni do mnie. Yuko. Eee... Dawaj. Mm. Bardzo odpowiedzialna jesteś.
Prezent, ta? Eee... Okej. A nie mogę wrócić? Dobra, dajmy, może jej się spodoba. Mm. I, ta, i tak nie spodobał jej się, lal, nie spodobała jej się lalka Jacka Mroza, więc to chyba nic z tego nie będzie i tak. Dobra. Myślę, że to będzie chyba na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli nie, no to powiedzcie, co poprawić. Żegnam.